Witajcie. Dzisiaj chciałam pokazać Wam, jak świętowaliśmy święta Ridvan pod Krakowem. Święta Ridvan jest to 12 dni, które upamiętniają czas w roku 1863, kiedy to Bahá'u'lláh ogłosił swoją misję w ogrodzie Ridvan pod Bagdadem. Jak wiecie, Bahá'u'lláh został wygnany ze swej rodzinnej Persji do Bagdadu i tam spędził 10 lat. I w roku 1863 władze Imperium Otomańskiego rozkazały, aby Bahá'u'lláh wyjechał z Bagdadu do Konstantynopola. I cała wspólnota pogrążyła się w wielkim smutku z tego powodu. I na pożegnanie Bahá'u'lláh udał się do ogrodu, ogrodu Ridvan, czyli ogrodu rajskiego, ogrodu, który znajduje się na małej wyspie pośrodku rzeki Tygrys w Bagdadzie. I tam przez 12 dni Bahá'u'lláh żegnał się ze swoimi wyznawcami, ze swoją rodziną i przez 12 dni przebywał tam, objawiając swoją misję, misję jedności i pokoju. Pierwszego dnia Ridvan przybył tam i właśnie pierwszy dzień Ridvan jest obchodzony przez Bahaitów na całym świecie i wtedy to Bahaici wybierają swoje lokalne zgromadzenia duchowe oraz narodowe zgromadzenia duchowe, czyli rady administrujące wspólnotą Bahai. Świętowany jest także 12. dzień Ridvan oraz 9. dzień Ridvan. 9. dnia Ridvan dołączyła do Bahá'u'lláha jego rodzina, a 12. dnia Ridvan Bahá'u'lláh wyjechał do właśnie Konstantynopola. I chcemy Wam dzisiaj pokazać, jak świętowaliśmy święta Ridvan w ogrodzie tu pod Krakowem. Są to obchody, w których uczestniczyli i Bahaici ze wspólnoty, a także sąsiedzi różnych wyznań, a także rodzina różnych wyznań, przyjaciele różnych wyznań, czyli jest to takie święto jedności, ponieważ mieliśmy osoby różnych wyznań, różnych kultur, różnych narodów, mówiących wieloma językami.
I wszyscy razem wspólnie uczestniczyli w przygotowaniu programu, przygotowaniu posiłku wspólnego. Każdy przyniósł coś na stół, coś upiekł, coś przygotował. Także przyjaciele, rodzina i sąsiedzi uczestniczyli w programie, czyli śpiewali, uczyli tańców, a także wykonywali różne tańce i pieśni, aby ten program był piękny i wspaniały. Czyli było to takie święto jedności, jedności w różnorodności i właśnie zobaczycie teraz, jak to wyglądało. Zapraszam.
Ya Rahim, Ya
Falls upon me, and all the heavens and the earth arise can see, can see. And all the hair to which every other flower's but a thorn, and before the brightness of whose glory the very essence of beauty must pale and pale and pale and pale and wither. Hear me, ye mortal birds. Hear me, ye mortal birds. Hear me, ye mortal birds. In the rose garden of changeless splendor, a flower hath begun to bloom, compared to which every other flower's but a thorn, and before the brightness of whose glory the very essence of beauty must pale and pale and pale and pale and wither. Hear me, ye mortal birds. Hear me, Ye mortal
Segala sesuatu di atas segalanya, dan tak ada di langit maupun di bumi yang mencukupi kecuali Tuhan. Sesungguhnya Ia sendirilah yang Maha Tahu, yang Maha Pemelihara, yang Maha Kuasa. Katakanlah Tuhan mencukupi segala sesuatu di atas segalanya, dan tak ada di langit maupun di bumi yang mencukupi kecuali Tuhan.
Remember my day during thy day, and my distress, banishment in this remote prison. Remember my days during thy days, and my distress, banishment in this remote prison. And be thou so steadfast in thy love, that thy heart shall not waver, even in my distress, banishment in this remote prison of the enemy's rainbows upon thee, upon thee. And all the heavens and the earth arise against thee, against thee.
Alafia, ashe, ashe. Fanga Alafia, ashe, ashe. Fanga Alafia, ashe, ashe. Fanga Alafia, ashe.
Cuando viene el mes de mayo, todo el campo huele a rosa.
Todo el campo huele a rosa cuando viene el mes de mayo. Todo el campo huele a rosa, el rayo de sol, el rayo de esencias y mariposas. De esencias y mariposas, canta copla en la mañana para el alma sonriente. Al abrir nuestra ventana nos dice salud la fuente. Los labios están más rojos, hay más sangre por la vena. Ríe con los labios rojos, ríe con los labios rojos de las pobres azucenas. Y desde el cielo azul nos llama, madre y la nueva alegría y la carne que nos ama. Y la carne que nos ama. Campana, aunque suene la campana, es tiempo de sol y risa. No podemos ir a misa porque nos llama la brisa galante de la mañana. Canta copla en la mañana para la... Todo el campo huele a rosa cuando viene el mes de mayo. Todo el campo huele a rosa, el rayo de sol, el rayo de esencias y mariposas. De esencias y mariposas, canta copla en la mañana para el alma sonriente. Al abrir nuestra ventana nos dice salud la fuente. Los labios están más rojos, ay, no sangre por la pena. Ríe con los labios rojos, ríe con los labios rojos de las pobres azucenas.
La luna blanca tiene color de noche, el aire pasajero no me conoce. Me tiene celo, no me conoce, me tiene celo. El sol de tu calle quiero conmigo. Quiero conmigo el sol de tu calle, quiero conmigo y la flor de tu patio y tu piel color de trigo. Mi morenita, color de trigo, tiene mi morenita y su cara tan graciosa que a mí el sentido me quita. Ay, qué alegría más grande, quererte como te quiero, quererte como te quiero.
Porque solo su amor rompió el olvido, rompió el olvido, porque solo su amor rompió el olvido y derramó el recuerdo, y derramó el recuerdo. Derramó el recuerdo, porque solo su amor derramó el recuerdo y me tocó en el sitio más hondo de mi cuerpo. Ay, qué alegría más grande, quererte como te quiero, quererte como te quiero. Por ti me duele el aire, por ti me muero, me muero. Y me salgo a la calle pensando en ti, mi cielo, pensando en ti, mi cielo. Y me salgo a la calle pensando en ti, mi cielo, por acariciar a sola la tela de tu pañuelo, de tu pañuelo, y respirar la tela de aquel pañuelo que me limpiaste la boca después de un beso de fuego. Ay, qué alegría más grande, quererte como te quiero, quererte como te quiero. Por ti me duele el aire, por ti me muero, me muero.
Sevillana de colores para la feria de abril. Para feria de abril, sevillana de colores, para feria de abril, con luz de la maestranza y la aire de Alcubir. Y la aire de Alcubir, para rezarle a mi Virgen, para quererte a ti, para rezarle a mi Virgen, para quererte.